ktoś ci mówił, jak budować wizerunek? Bo wydaje mi się, że ten twój wizerunek tam był budowany zupełnie inaczej, niż był budowany w Polsce.
Tak. Tak. Zaczęłam bardziej z branży takiej właśnie sexy, że wiesz, na mnie mówiono sexiest swimsuit around the world i wiesz, to jest Hollywood, LA.
Mhm. Mm.
To byłam bardzo bardziej odważna tam, bardziej sexy, szczególnie jak byłam z moim byłym Romkiem, to on zawsze, żeby co mniej ubiorę, to lepiej, że dla niego było bardziej, że wiesz, wykorzystaj to, co masz.
Tak. Tak.
A w Polsce to jakoś tak, wiesz, i to nie to, że wizerunek taki sobie zrobiłam w Stanach, tylko w tym czasie tak, wiesz, lubiałam i wiedziałam, że to jest troszkę, na przykład szłam na event, wiedziałam, że to jest shocking, że wiesz, ubierzesz jakiś tam outfit, to będą o tobie pisać, że będziesz relevant, będziesz w prasie.
Mhm. Mhm. Mhm.
A w Polsce, wiesz, nigdy nie planowałam tutaj kariery robić i jak zaczęłam robić ten program, to jakoś, nie wiem, tutaj się zawsze czułam troszkę w innym świecie.
Mhm.
I dlatego, może dlatego, nie to, że tutaj wymyśliłam sobie jakiś wizerunek inny niż tam, że tutaj, wiesz, są może dwie inne Joanny, ale przyznam się, że ta Joanna teraz to jest bardziej realna do tego czasu, bo w LA to już to, co kiedyś było, to teraz już nie jest.
Mhm.